Panie profesorze, zapytam w takim razie, bo jak pan jako taki no, współtwórca Platformy Obywatelskiej, czy się czasami współtwórcą, a był pan takim ojcem duchowym trochę?
Ja by nie byłem nigdy w życiu współtwórcą. Nie byłem. Nie.
Nie, a współpracował pan z Donaldem Tuskiem?
Nie. Tak, no współpracowałem, ale e, powiedziałbym tak, Platforma e, powstała w którym roku? W tysiąc, dwa tysiącym chyba zaczęła powstawać, nie?
Tak, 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 tak.
Nie miałem nic z tym wspólnego.
A jak pan trafił do Platformy?
To trafiłem trochę na takiej zasadzie, że yy, przez Tuska. Tusk był, potrzebował różnych ludzi do różnych działań i trochę ekspertów, trochę takich, no, takich pomocników, no, pomagierów, nazwijmy to.
Jako ekspertów, tak? I to rozstanie było chyba takie trochę spektakularne panu później, prawda? Że pan profesor się odsunął.
Nie, bo ja uważam, że no, po prostu nie byłem zachwycony tym Platformą od środka. No nie byłem.
A dzisiaj to jest wstydliwa
Z, nie, to nie jest dla mnie wstydliwe, dlatego że no, każdy ma w swoim życiu różne takie elementy.
sprawa?
To nie jest coś, co ja robiłem złego, wstydliwego.
Nie, jasne, pytam się po prostu.
Partia była w opozycji, więc na szczęście nie ponosiła odpowiedzialności za wiele, za błędy, które wtedy popełniano. Natomiast myślę sobie, że dobrze jest zobaczyć kuchnię polityczną od środka, a nie jak politologowie widzieć ją z zewnątrz i nie mają tak naprawdę pojęcia, jak to się robi. To jest to słynne powiedzenie, że do dwóch nie wolno zaglądać do kuchni, jak kobieta gotuje, nie wolno zaglądać do kuchni politycznej, jak politycy kręcą, bo to jest wstrętne. Po prostu to jest wstrętne. Może moje zmysł estetyczny nie pozwolił mi w tym tkwić, a może po prostu przekonanie, że to w niedobrym kierunku idzie. To idzie w niedobrym kierunku. No i no, doszło do tego momentu, do którego doszło, no, czyli do momentu, w którym ta partia straciła, powiedziałbym, minimum zdolności działania, zdolności kreacji, tworzenia, prawda? Jest wyłącznie partią, której jedynym hasłem jest nienawidźmy PiSu. Koniec, cała, cała polityka tej partii.
A to traktowanie opozycji, bo liderzy opozycji się skarżą, że są traktowani jako tacy działacze antypaństwowi. Czy pan y, po, o, o, tę opinię potwierdza?
Kto? Że co?
Że są traktowani jako antypaństwowcy.
Ale kto?
Tak dzisiaj, y, tak mówił między innymi Jarosław Kaczyński, że źle jest traktowana opozycja, nie jest partnerem w żadnym momencie, że jest eliminowana z takiego udziału.
No oni, mnie się wydaje, że obie strony się traktują w sposób taki, powiedziałbym, systematycznie destrukcyjny, prawda? Więc ten mur, który dzieli te, te, dwie, te dwie formacje, nie dojdziemy do tego, kto kogo bardziej nie lubi i kto pierwszy zaczął kogoś nie lubić. Mnie się wydaje, że oczywiście rozstrzygające były wybory prezydenckie i premier parlamentarne w dwa tysiące piątym roku, że wtedy się bardzo dużo złego stało, ale nigdy te środowiska się jakoś specjalnie nie lubili.
Tak.
Gdańskich liberałów się nie bardzo lubili z warszawskimi działaczami Porozumienia Centrum. Oj, nie, nie bardzo się lubili.
I to nie zaczęło się od tych moherów, tylko zaczęło tak, tak.
Nie, nie, to się oczywiście w dwa tysiące piątym roku pogłębi, pogłębiło. Ja myślę, że Nie tylko jest ważne dla mnie, jak mnie traktuje pani, jak mnie będą traktowali inni ludzie, ale równie dobrze ważne jest dla mnie, jak ja sam siebie będę traktował, prawda? To znaczy mam wielki szacunek dla tego, co myśli Kaczyński, jakie jego, jego jako politycznego obserwatora czy politycznego analityka uważam, że jest naprawdę fenomenalny w tej roli. I mnie się wydaje, że to, jeżeli on się traktuje z taką powagą i jest w stanie kreować, to jest dla mnie najważniejsze. Jak go traktuje Platforma? Im poważniejszym on będzie politykiem, poważniej będzie mówił, tym moim zdaniem Platforma będzie bardziej agresywna i bardziej go nie lubiła. No to jest naturalne. No, to jest konkurencja.
Tak, to jasne. Tak.